Zadanie jedenaste, wrzesień dwa tysiące dwudziestego drugiego. W kartezjańskim układzie współrzędnych x, y dane są punkt A współrzędnych osiem, jedenaście oraz okrąg o równaniu x minus trzy do drugiej dodać y plus jeden do potęgi drugiej równa się dwadzieścia pięć. Dokończ zdanie, wybierz właściwą odpowiedź. Odległość punktu A od środka tego okręgu jest równa. Mamy cztery odpowiedzi. W zadaniu tym wykorzystamy najpierw wzór na równanie okręgu znajdujący się w tablicach matematycznych na stronie numer dwadzieścia cztery. Jest to wzór na równanie okręgu o środku w punkcie A i B. Nasz okrąg podany ma wzór x minus trzy do potęgi drugiej dodać y plus jeden do potęgi drugiej równa się dwadzieścia pięć. Z tego równania wyczytamy sobie współrzędne środka okręgu, czyli współrzędne to są A i B. I porównamy sobie to, co tutaj mamy. Ile będzie wynosiło A? Minus i minus się zgadza, czyli A jest równe trzy, czyli pierwsza współrzędna mm, środka okręgu to trzy. Dalej porównujemy sobie mm, drugi nawias. Minus b to jest jeden, czyli b to minus jeden. Czyli środek okręgu jest w punkcie trzy i minus jeden. Co mamy obliczyć w zadaniu? Odległość punktu A od środka okręgu. Czyli mamy okrąg o środku, którego współrzędne przed chwilą poznaliśmy, i punkt A. Tak naprawdę nie wiemy, gdzie ten punkt A się znajduje, więc narysowałam go poza. I mamy obliczyć odległość punktu A od środka okręgu, czyli tak naprawdę mamy obliczyć długość odcinka S A. A żeby obliczyć długość odcinka, skorzystamy ze wzoru na długość odcinka. Długość odcinka, znajdujący się, znajdujący się ten wzór na stronie numer dwadzieścia dwa w tablicach. Mamy obliczyć długość odcinka S A, więc tak, punkt S ma współrzędne trzy i minus jeden oraz punkt A ma współrzędne osiem i jedenaście. I obliczamy, współrzęd-, obliczamy długość odcinka S A. To jest pod pierwiastkiem. Oznaczymy sobie to jako X A, Y A, X B, Y B. Czyli od X B odejmuję X A, to będzie osiem minus trzy do potęgi drugiej, dodać Y B minus Y A, czyli jedenaście minus minus jeden, czyli plus jeden do potęgi drugiej. Liczymy dalej długość odcinka S A.
osiem odjąć trzy to jest pięć do potęgi drugiej, dodać dwanaście do potęgi drugiej, czyli S A nadal się równa dwadzieścia pięć dodać sto czterdzieści cztery. Po podniesieniu do potęgi drugiej teraz dodajemy dwadzieścia pięć dodać sto czterdzieści cztery to jest sto sześćdziesiąt dziewięć, czyli długość odcinka S A wynosi pierwiastek ze stu sześćdziesięciu dziewięciu to trzynaście. I czy jest taka odpowiedź? Owszem, jest, to jest odpowiedź B, to trzynaście.